O, małe kuraki rosną. Zobacz, jedna. Płacz przy nodze, patrz, zdeptałbym. Szkoda, że to nie są prawdziwki, ale no trudno. Ta zdeptana, no niech będzie zdeptana. Tutaj to taka mała, nie wyciągamy jej. Patrz, one wszędzie tutaj rosną, patrz. Tutaj wyłazi, tutaj wyłazi, tutaj, ale tu będzie wysyp kurek, patrz. O. <laughs> Zaraz powiedzą, że małe wyciąga, żeby inni nie mieli, ty. <laughs> Znam takie komentarze. O. Bo babka, wiesz, zazdrości ci paru kurek. Las jest tak duży, że starczy dla wszystkich, wystarczy wyjść. O, nie masz sprawy, zostawiam te mniejsze. O, to akurat wyciągnę, bo jeszcze idzie ją zjeść. Chodź tutaj, o, nie wstydź się. Nie wiem, czy tutaj coś będzie. Musiałbym podejść i pokrążyć chwilę. Z tego, co widzę, na razie tutaj to nic nie ma. Może to i lepiej, ty w jednym miejscu jak szpak siedzisz na czereśni. Ale tutaj może coś się trafi zaraz. Przerwało, odszedłem na chwilę zobaczyć, co tu się dzieje. I patrzy, tu kurka. Tutaj patrzy, o, tutaj kurka rośnie, jedna mała, jedna mała, druga mała. <laughs> Patrz, tutaj trochę większa. Tutaj trochę większa. A już widzę, patrz. Idziemy tutaj. Obczaiłem, i pod mchem <laughs> już człowieku rosną następne. Idę po swój <laughs> niebywały koszyk. O, a tutaj rosną jakieś, o, sierście. Dobra, zbieramy wzdłuż, idziemy zbierać. O, łapię coś czy nie, bo tu jest takie, człowieku, zamieszanie, <laughs> że wiesz, opa, wyrwałem z tym. Jest takie zamieszanie, nie wiesz, w którą stronę masz iść. Zaraz będę wracał tam w tą drugą, tylko już podejdę tutaj. <laughs> Z jednej strony mam nadzieję, że coś... Bo myślałem, że to prawdziwki. <laughs> Z jednej strony dobrze jest coś znaleźć, a z drugiej sobie myślę, no nie, no to grzyby i grzyby, grzyby i grzyby. O, z tego co widzę, to nie jest ta kania, co tam oglądaliśmy. Ale podobno też jakiś zjadliwy, ale bym na waszym miejscu nie radził. O, tu jest drugi as, takie to rosną, no. One to potrafią rosnąć w takim miejscu. Jeszcze podejdę tutaj. Chciałem zobaczyć, czy tutaj są kuraki, bo <laughs> mogło tu być, wiesz?
Także zaraz zobaczymy, czy coś tu jest. Jak nie, to wracamy do tych naszych. O. <laughs> Ale widzę, że już coś znalazłem. O, a to jest podgrzybek zajączek. O, nie wiem, czy tam, czy zbieracie. O, i tak jest urobaczywy, to sobie już go zostawię. Jak jest podgrzybek zajączek, to zawsze wiadomo, że coś będzie w lesie. <laughs> Tutaj nic nie widzę. Dobra, podejdę tutaj pod ten zagajniczek. O, kolejny podgrzybek zajączek. To też jest zając. Ja go nie zbieram, podobno jest bez smaku, ale niektórzy lubią to. Ja tam nic do tych zająców nie mam. Rosną sobie, rosną. Ja bym tam zbierał, ale zajdziesz do domu, to ten nie, ten nie. <laughs> Tak człowiek sobie odpuszcza powoli. Jakieś różne tam gatunki. Już gołąbków to jest tyle, człowieku nikt nie zbiera, to raz, dwa by nazbierał cały koszyk i byłoby po zawodach. Rudziak pospolity, bardzo popularny grzyb we wschodniej Azji. Amadeusz Sikorka, również smaczny grzyb, przynajmniej tak mówił pan Andrzej. On później niestety już był, no, już tak nie mówi w każdym razie. Nie wiem, czy jest sens wsadzać rękę w pajączynę. Boże, tutaj druga rośnie. Ale jazda. A ja tu byłem przed chwilą. Coś tutaj ściągałem, czekaj. A tu przy drzewie. A tam zostawiłem swoje to pierwsze, co mówiłem, że przyjdę po nie. No to dobra, no to co? Weźmę taką pogrzeb, o, ronią. <laughs> Może jakaś tarantula tam nie siedzi. Dawaj, o. Tylko nie mów dla swojej, skąd wyjąłeś, bo ona na pewno nie będzie już przybierać. <laughs> Dawaj, tutaj idziemy od razu z tej strony. O. I tutaj to wyciągniemy bez problemu. O, między pajęczynami się przepchamy. Pajęczyn jest sporo. To znaczy, że nikt tędy nie chodził. No, kurek już trochę nazbierałem. To nie jestem długo. Może ze 20 minut. Jak to mówią, od nędzy <laughs> do pieniędzy. Już myślałem, że to prawdziwek. <laughs> A tutaj serio myślałem, że to prawdziwek. Gdzie ta nasza miejscówka była? Gdzieś tutaj chyba, tak? Tutaj to widziałem, czy tam? Patrz, zostawiłem grzyba i już nie znajdę. Gdzie to mogło być? Chodzę, chodzę w kółko, kręcę się. A to zobacz, a to tutaj, o, pa, o. Widzisz? Patrz, jakie te Amadeusze, pa. O, wyłaź. O, ta to już taka wiesz, widać już na wyczerpaniu. O, coś już tutaj jej, coś już tutaj gryzło już, ale o, weźmiemy za to te.
O, te to są git. O, takie kurki to ja lubię zbierać, patrz. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kuraki. Już masz co jeść dzisiaj wieczorem. O, nikt ci nie powie, <laughs> że nic do domu nie przyniosłeś. To jeszcze nie wszystko, bo ja zszedłem w ogóle <laughs> zbuczyłem z trasy. To nie była moja trasa. Czekaj, weźmiemy tego, żeby to nie latały te grzyby. W ogóle to nożyk to zostaw. Noszę, jakby ktoś chciał mnie zgwałcić, to przynajmniej mam się czym bronić. Chociaż w sumie, gdyby to była jakaś grzybiara, to... <laughs> Nie, to nic nie ma. Już myślałem, że coś jest, ale nie ma nic. Dobra, idziemy. No żartuję. <laughs> Chodź, wracaj z powrotem. Tu coś jest. Nie wiem co to. O, czekaj, helikoptery. Chyba latają nad Białowieżą. Pytanie, czy to nasze. <laughs> Wyglądajcie. Czerwonej gwiazdy. Dobra. Patrzymy. O, ktoś tu zerwał, ktoś tu przywracał. Ta robaczywy. A tego to nawet nie raczył sprawdzić, bo wiedział, że już jest, o, przesiąknięty. Też go nie ruszam. O, można dziurę załatać. Idziemy dalej. Ktoś tutaj był, ktoś się kręcił tutaj. Także zaraz zmienimy miejscówkę i pojedziemy na inną, nie? Nie wiem, czy pamiętacie, tego roku tutaj właśnie znalazłem masę koźlaków. Także zobaczymy, czy teraz coś jest. Może akurat coś się trafi, ale nie jestem <laughs> pewien. Trzeba po prostu się rozejść. Jak nie rozejrzysz się, to człowieku nic nie trafisz. A tak może. Myślałem, że to koźlak, <laughs> ale chyba jeszcze nie. Chyba nie to. Ha, ha, ha. Chyba coś jednak trafiłem. Zobacz. Stara miejscówka. <laughs> To jednak stara miejscówka. Zobacz, jakie ładne dwa braciszki. O, tylko muszę je, wiesz, wyciągnąć, bo niestety. Ale nie wziąłem nożyka, bo jak zwykle <laughs> w takich sytuacjach nie biorę koszyka. No tak, no bo po co ci koszyk, ty? <laughs> A może akurat nic nie znajdziesz, nie będziesz musiał nosić. A tak o, masz, trafiłeś, już jest problem.